Hejka kochani, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić własną tapetę na opaskę Mi Band 4. Klikacie u samej góry tutaj opaska i u samej góry macie sklep. Wybieracie sobie, no tutaj macie już gotowe takie tapety i w ogóle. Tutaj sobie wybieracie rodzaj, który chcecie. Na przykład ja sobie zaraz wybiorę to. O. Wybieracie sobie tutaj kolor tego. Ja sobie wybiorę biały i dajecie dostosuj tło. Macie tutaj zrób zdjęcie albo galerię. To ja daję galerię. Wybieram sobie zdjęcie. No i ja sobie na przykład wybiorę zdjęcie o takie Suzan, co nie? O, i takie będę miała. I tutaj macie podgląd, jak zobaczysz. No i tak będzie wyglądało. Dajecie synchronizuj tarczę. I teraz się synchronizuje. O. I już. I macie już. Więc dzięki za oglądanie i pa, zostawcie suba i łapkę. Pa!